Która drużyna postawi dziś na swoim? Zobaczymy. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A wraz z Państwem tym meczem delektować się zamierzają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Legia Warszawa zmierzy się z Górnikiem Zabrze.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu. Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie.
Ale musimy na chwilę przerwać.
Nie ma wątpliwości, ostatni dotykał zawodnik, czyli mamy korner. A przed nami wyjściowa jedenastka Górnika Zabrze. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Co zrobi sędzia? Za takie przerwanie obiecującej akcji często są kartki. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Tak, piłka bita z rzutu wolnego i bardzo szczęśliwa sytuacja dla bramkarza.
Gdyby tak tylko wykonawca uderzył minimalnie celniej, mielibyśmy bramkę typu Stadiony Świata.
Stracona piłka. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piękne podanie, będzie ciekawie. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. No i mamy stratę Zabrzan. Ładnie teraz wymieniają piłkę. Będziemy mieli rzut wolny dla Górnika Zabrze. Można Legii, Jacku, nie lubić. W wielu częściach kraju jest to wręcz postawa zalecana. Ale jaki inny polski klub gościł u siebie w ostatniej dekadzie Real Madryt, nie mówiąc już o strzeleniu królewskim trzech goli?
Wojskowi potrafią jednego dnia powstrzymać Cristiano Ronaldo, by zaraz odpaść w krajowym pucharze z dużo słabszym rywalem. Tak czy siak, emocje gwarantowane.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. O, nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Odważnie i skutecznie. Brawo! No i widzimy, piłka wyszła za linię boczną. Faulowany jeden z Zabrzan, ale sędzia stosuje korzyść. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Nie dał szans na groźny strzał. Tomasz Pekhart. Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. Sędzia teraz nie ma wątpliwości. Pokazuje czerwoną kartkę.
Na takie zachowania nie ma miejsca we współczesnej piłce. Słuszne wykluczenie i ewidentna strata dla zespołu.
No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Gwizdek, dobra decyzja sędziowska teraz, bez pośpiechu, tak żeby najpierw zobaczyć, czy z tej akcji coś będzie mimo faulu. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Górnik Zabrze oddaje piłkę.
Teraz strata Legii Warszawa. Teraz, czy dobrze to wykończy? Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. O, można było to rozwiązać lepiej. Uwaga, udany przechwyt teraz. Broni, ale piłka wciąż w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Prowadzą zatem jeden do zera. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Uwolnił się spod krycia, okazja! Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Akcja jeszcze się toczy. No i po akcji mamy sygnalizację spalonego. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Strzelić do szatni gola na wagę prowadzenia, ależ to daje kopa. Nie zdziwię się, jeśli w drugiej połowie dołoży kolejne bramki.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu.
Lukas Podolski. Wejście bez faulu. Piłka odzyskana. Damian Rasak. Czy wykorzysta teraz fakt, że na skrzydle zrobiło się luźniej? Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Faul na zawodniku Legii, ale warszawiacy wciąż przy piłce. Zastosowana korzyść. Josue. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Damian Rasak. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie. Sędzia przyznaje teraz wolnego Górnikowi. Zmiana gotowa. Zaraz na murawie zamelduje się zawodnik z ławki. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Mało ma miejsca. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? No i co? Zamiast posiadania strata. Był tam faul na zawodniku Górnika, ale mamy zastosowaną korzyść. Będzie strzał, uwaga! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Przechwycili teraz piłkę, dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. Uderza teraz, z naprawdę daleka. Zero zaskoczenia. Piłka wpada prosto w rękawice. Traci piłkę zespół Zabrzan. Tomasz Pekhart. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym.
I będzie wznowienie gry z rzutu wolnego, ale bez kartki. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Bardzo niecelna próba strzału z dystansu.
Z takiej odległości strzał musi być mocny i mierzony co do centymetra, a tego o tej próbie powiedzieć się nie da. Strata jest niewielka, ale za mało stwarzają sobie sytuacji. Nie widać tej determinacji, by rzeczywiście coś z tym wynikiem zrobić. Miejmy nadzieję, że to nie rezygnacja, ale oczekiwałbym większego zaangażowania w kreowanie sytuacji bramkowych. Więcej gry do przodu.
Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Rywal naciska, może zaliczyć stratę. No nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Niestety traci piłkę. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ona tu jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Cały zespół wierzy w wyrównanie w końcówce. Strzał z daleka, ale spokojnie broni. Pewna interwencja.
Damian Rasa. Ostry faul na drugą żółtą kartkę. Czy sędzia się zlituje? No i cóż, inaczej być nie mogło. Druga żółta kartka i wylatuje z boiska.
Niemądre zachowanie, przecież z kartką na koncie nie można tak grać.
Już niedługo sędzia zagwiżdże po raz ostatni i jeśli to utrzymają, to trybuny będą miały co świętować.
Na pewno w ataku nie pokazują tu nic wielkiego, ale za to gra obronna zasługuje na owację na stojąco. Sądzę, Tomku, że
Uwaga, sparował strzał, ale piłka nadal w grze.
co tu dużo mówić, chyba właśnie uratował im tą interwencją zwycięstwo. Naprawdę stanął na wysokości.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Teraz przede wszystkim muszą zachować spokój. Kolejna kartka. Dobrze, że tylko żółta.
Tracą grunt pod nogami i tracą zimną głowę. Koniecznie muszą uspokoić grę, bo skończy się to kompletną katastrofą.
Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Pewna interwencja bramkarza. Jeszcze trzy minuty. Tyle arbiter doliczył. Musiolik. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Mamy aut dla piłkarzy Górnika. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Hładun. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Dobry mecz, dyspozycja i wynik. Czy można chcieć więcej? Fani na pewno zadowolą się tym jednobramkowym zwycięstwem.
Ja myślę, że tym meczem dokłada naprawdę solidny występ do swojego piłkarskiego C V.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.